Witam, 14 październik. Co dzisiaj będę robił? Dzisiaj będę obsadzał matki do jednego korpusu ule. Będę obsadzał 2-3 rodzinki. Jeszcze zobaczę, jak to będzie wyglądało. Co mam tu przygotowane? Mam tu przygotowany ul z jednym wylotkiem. To będzie do wyjścia dla tej rodzinki. Koreczkiem będzie wychodziła środkowa rodzinka. <clears throat> Tu jest drugi wylotek dolny. Będzie wychodziła trzecia rodzinka. Zobaczę, jakie te rodzinki są w tych odkładówkach, bo to są odkładówki ze zwykłej płyty pilśniowej. Teraz tak, te zatwory do każdej rodzinki muszą być szczelne, dochodzące do dna dennicy i przy boku musi być szczelny. <clears throat> Dobra, lecimy dalej. Czemu materiał? Jak powałkę dam, to nad powałką będę musiał kombinować, bo jest przerwa. Materiał ładnie dochodzi do zatworów. Dobra. Zobaczymy, jak to wygląda. Bardzo dobry sposób na zimowanie matek zapasowych. Dzisiaj jest akurat bardzo słaba pogoda, ale muszę to zrobić, bo nie wiem, jak będzie dalej. To są małe rodzinki w 3-4 ramkach. Na wiosnę matka będzie zapasowa jak znalazł. Dobra. Najsilniejsza rodzinka pójdzie w środek, żeby pszczół było jak najwięcej na środku. Z boków też będzie na sztywno będzie robione. Czyli pszczoły na grubo.
Tutaj jak widać jeszcze troszeczkę czerwiu jest zasklepionego. Matka. Nie wiem, widać czerw zasklepiony. Jest i otwartego trochę czerwiu, ale końcóweczki. Matki nie widzę. Może jest gdzieś dalej. Ramkę z czerwiem przy samym zatworze. O, jest mateczka. Nieznakowana, dlatego była późno poddawana. Ale na pewno Karpatka. Dobra, 4. Pasek wyrzucamy. Tutaj czerwiu nie ma. Mateczkę łapiemy. Puszczamy mateczkę na te 3 rameczki dobrze zakarmione. Uciekaj. Uciekaj. Dobra. Puszczamy z ramki. Resztę pszczoły strząsamy. Tu na razie wkładam. Widać rojnicę. Odkładówkę z tej strony, odkładówkę. Wkładam jeszcze ramki, żeby pszczoły się zeszły. Żeby pszczoły się zeszły na rameczki i sobie nie strząsnę. To mam szczelny zatwór, więc mogę sobie ładnie, pięknie przepchnąć go. Pszczółki ładnie się schodzą do mateczki, żeby nie zgnieść pszczół. Dobra. Jest jedna rodzinka na 3 rameczkach. Lecimy drugi z drugiej strony. Drugi z drugiej strony. Tutaj przykrywamy, żeby pszczoły niepotrzebnie się nie złościły. Przykrywamy już materiałem.
O! I mamy tu rodzinkę, która była na środku. Czyli będzie wychodziła koreczkiem. Dawno nie zaglądałem do tych odkładzików. A tu przykryjemy, żeby pszczoły nie marzły. Nie lubię ich tak długo trzymać, bo potem mam problem z powyciąganiem podkarmiaczek i wszystkiego innego. Oj. To pójdzie w środeczek. Ale za chwilę najpierw wybiorę ramki, które będą iść. Dzisiaj mam 16 stopni, więc nie dziwcie się, że te pszczoły są złe. Ale szybko taka operacja na pewno nic im nie zaszkodzi. No. Nawet rameczka z jedzeniem jest bardzo ładna. Sio. O kurde. Pasek mi wpadł do środka. Dobra, na razie wyjmiemy to. Mateczkę widać na niebieskim opolitku. Karpatka. Wszystkie trzy są karpatki, tylko ta chyba jest po matce FN, a te dwie są po matce 27. Tu już nie ma czerwiu. Tu już nie ma czerwiu, więc Znaczy długi filmik będzie. Mamy drugą rodzinkę obsadzoną. Też będzie na trzech rameczkach. Pszczoły, jak widać, już wchodzą nowymi wylotkami, jak widzicie tam na dole. I tak samo zrobię. Dobra, już nie będę dłuższego filmiku nagrywał. Tak samo zrobię z tamtą odkładówką niebiesko-żółtą. Tak samo będzie tu zrzucony zatwór i wszystko będzie tak samo. Co mi to da? To mi to da, że trzy słabsze rodzinki, zobaczcie, na trzech rameczkach. Na środkowy odkładzik wrzucę więcej pszczoły, po prostu zsypię na wierzch, gdzie wejdą, to wejdą, ale będzie więcej pszczoły, taki bogatszy, po to, żeby grzał się od zatworu do zatworu. Potem w sezonie w zimę Wam pokażę, że kłąb zimowy będzie, ten środkowy będzie od deski do deski, ten będzie, wszystkie trzy będą obok siebie i to będzie funkcjonowało jako jedna rodzina. W wiosennym rozwoju ma to bardzo duże znaczenie. Pozdrawiam, Pasieka Rafała Kowalczyka.